Siemanko, moi drodzy, z tej strony oczywiście Tasiek i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Tym razem omówimy sobie kolejne karty z dodatków Wild Force i Cyber Judge, czyli japońskich dodatków, które wejdą w skład naszego dodatku Temporal Forces już pod koniec marca. Ten set legalny będzie piątego kwietnia na E U I C i wtedy też nastąpi rotacja, o której wspomniałem w jednym z wcześniejszych materiałów. Zatem na E U I C będziemy mieli naprawdę duży przemiał, dużo różnych nowych deków, nowych kart. Wszystkie deki tak naprawdę przejdą sporą zmianę i nie będzie Mew Maxa. Na szczęście. Zatem jeżeli takie materiały Wam się podobają, koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał po więcej tego typu materiałów i kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Nie będę omawiał wszystkich kart, które się tutaj znajdują. Omówię tylko te, które uważam, że są, że są ciekawe. Mamy nową linię Metagrossa i z całej linii najciekawszy jest ten jegomość Metang, który raz na turę pozwala Wam spojrzeć na cztery karty z Waszego deku, wybrać dowolną ilość metalowych energii, jaką tam znajdziecie, podpiąć do Waszych Pokemonów tak jak chcecie to zrobić i resztę kart wtasować na dół Waszego deku. Jakiś czas temu coś podobnego było grane w Dialdze, w Dialdze V-Star, tam był grany wtedy Magnezone, Magnezone, który patrzył na sześć kart z góry deku. Różnica była taka, że te karty się wtasowywało z powrotem do deku, no i Magnezone był Stage dwa Pokemonem, co powodowało, że musieliście grać linię na przykład dwa zero dwa, dwa Magnemite'y, dwa Rare Candy i dwa Magnezony. Tutaj możecie grać linię po prostu dwa dwa. No i wydaje się, że ta abilitka jest lepsza. Patrzycie na mniejszą ilość kart, ale te, których nie weźmiecie do ręki, nie lądują z powrotem w waszym deku, tylko na dole deku, więc jeżeli macie dwa metangi ustawione, no to pierwszego używacie, powiedzmy, że znajdziecie dwie energie, podpinacie je do waszych Pokemonów, dwie karty idą na dół deku i kolejny metang patrzy na kolejne cztery karty, które już nie będą na pewno tymi dwoma kartami, które są na dole, więc zwiększacie sobie szansę, że traficie energię i kto wie, może to będzie akurat to, czego brakowało właśnie Dialdze V-Star, taki w miarę consistent silnik, który podpina energię. No i może po rotacji Dialga okaże się jednym z lepszych deków. Zobaczymy. Co mamy dalej? Dalej mamy jakiegoś Pikachu, jak ktoś lubi, mamy Raichu, Wiglett, mamy Wugtrio E X, który jest tera elektrycznym Pokemonem w tym wydaniu. No i atak pierwszy, za jedną wodną energię discardujecie do trzech energii z ręki i wybieracie jednego z Pokemonów przeciwnika i robicie sześćdziesiąt za każdą energię, czyli możecie na przykład strzelać w ławkę, możecie bić w aktywa. Koszt bardzo mały, tylko musicie mieć energię w ręku. No ale gramy pewnie jakieś retrievale, więc to nie będzie problem. No i drugi atak sto dwadzieścia, Pokémon przeciwnika nie może zretreatować. Patrząc dalej, mamy Gengara E X, który no, wygląda ładnie. Jeżeli będzie jakiś Secret Rare Gengara w tym secie, no to będę za zadowolony i będę chciał go mieć oczywiście. Abilitka Corroding Curse. Kiedykolwiek wasz, Pokemon, wasz przeciwnik podepnie energię do jednego z Pokemonów z ręki, oczywiście nałóżcie na tego Pokemona dwa damage countery, to też tyczy się na przykład podpinania energii z Baxcalibura. No ta abilitka w grze występuje bardzo często ostatnio, a jeżeli nie bardzo często, to pojawia się od czasu do czasu, może tak powinienem powiedzieć, i nigdy nie była grana. Tutaj mamy to na Stage dwa Gengarze, więc, więc no okej. Okay. No i atak za dwie energie, za dwie energie mroczne, sto sześćdziesiąt obrażeń i możecie przełożyć jedną energię z Pokemona aktywnego waszego przeciwnika na Pokemona na benchu. No i to jest ciekawe. To jest ciekawe, bo energia nie wraca do ręki, przesuwacie ją na bench, możecie ją przesunąć na Pokemona, który jest bezużyteczny, na przykład na, na takiego Pokemona, który jest tam supporterem, powiedzmy na Lumineona, na Squawka, na, nie wiem, Manaphy, jeżeli, jeżeli jest. No i w momencie, w którym na przykład Zard gra bardzo mało energii, to nie wyrzucenie tej energii, a przełożenie jej, czy też nie cofnięcie jej do ręki może spowodować, że Zardowi energii zabraknie. Tylko sto sześćdziesiąt obrażeń to nie jest dużo. Gengar ma trzysta dziesięć zdrowia, co prawda to one, to one-shotuje Gardę E X? Tak, to one-shotuje Gardę E X, bo Garda ma trzysta dziesięć? Chyba? <laughs> Nie pamiętam, dawno nie grałem na Gardę i Gardą nie grałem, więc to jest ok. Nie ma już Mew Maxa, pamiętajcie o tym, więc ten atak na Mew Maxa nic nie robi, a pozostałe Dark Poke-, Pokemony na, z weaknessem na Dark to chyba na razie nie grają. No zobaczymy. Może to będzie, może to będzie grane. W ogóle Gengar z weaknessem na Fighting to jest ciekawe. Czyli jest tutaj potraktowany jako Poison Pokémon, a to jest weakness jakby na Ground. No nie wiem, Fighting Pokémonów w mecie nie będzie raczej. Przynajmniej się nie zanosi, no bo Urshifu rotuje. Kto wie, może jednak trzysta dziesięć zdrowia i ten efekt przekładania energii będzie spoko. Swoją drogą ten Hunter ma tak bardzo gengarową twarz, że aż, a, aż, aż mnie to dziwi. Dobrze, idźmy dalej. Czy tutaj mamy coś ciekawego? Ten Shiftry wydaje się być ciekawy. Co prawda jest to Stage dwa Pokémon, ale jego pierwszy atak powoduje, że wybieracie trzy Pokémony z ławki przeciwnika i przeciwnik wszystkie inne Pokémony benchowe musi wtasować i wszystkie karty do nich podpięte, więc jeżeli ma na benchu jakichś atakerów, no to możecie mu je wtasować. No ale pytanie, czy to będzie w stanie jakikolwiek deck, jakikolwiek deck będzie w stanie to utylizować tak naprawdę. Idąc dalej, mamy ciekawego Ferali-, <clears throat> przepraszam, Feraligatora z umiejętnością Torrent Heart, która powoduje, że możemy na siebie nałożyć pięć damage counterów. Jeżeli to zrobimy, to w tej turze robimy sto dwadzieścia obrażeń więcej. I atak za dwie wodne energie sto sześćdziesiąt obrażeń to jest bardzo dobra liczba, plus ta abilitka to jest dwieście osiemdziesiąt, ale niestety wyrotował nam Raihan, nie? Więc nie będziemy w stanie tego naładować tura po turze. Jeżeli naładujemy jednego Feraligatora i on padnie, to drugiego już nie będziemy w stanie naładować. Mo-, trzeba by grać na przykład, nie wiem, Palkię V-Star do tego, żeby to ładować. Jest to wodny Pokémon, więc Irida Rare Candy Combo tutaj zadziała dobrze.
Może ktoś coś na tym wymyśli. Może to jest ten Pokémon, do którego będziemy używać Ace Spec e, energii tej specjalnej. No zobaczymy, ale zamysł ciekawy. sto osiemdziesiąt zdrowia, e, Stage dwa, One Prizer bijący do dwustu osiemdziesięciu obrażeń brzmi spoko. Tutaj mamy Whimsicotta, który jak jest wyewoluowany, to może wyleczyć całe obrażenia z aktywnego Pokemona trawiastego. Jeżeli to robimy, to discardujemy energię z tego Pokemona, no czyli tak trochę coś jak Cheryl, powiedziałbym. Przy czym no Cheryl działało tylko na ewolucję. Może do Meowscarady, jak jakaś Meowscarada powstanie. No i idąc dalej, mamy dość ciekawego Pokemona. Relicanth Basic, sto H P. W ogóle ostatnio chyba coraz więcej tych Pokemonów ze sto H P mają, bo tutaj jest Whimsicott, tu Feraligatr to akurat nie, ale był jeszcze, było jeszcze coś, co ma sto H P, jakiś, jakiś, jakiś Pokemon. Metang nie miał stówki? Tak, więc może dostaniemy jakiego, jakiś ball search Pokemonów do stu H P. Level ball rotuje, więc może coś takiego dostaniemy, albo nie wiem, discard jednej karty, dobierz Pokemona, który ma sto H P, coś takiego. No i mamy, mamy Relicantha, który, którego umiejętność mówi, że każdy z naszych wy-, wyewoluowanych Pokemonów może używać ataków z poprzednich ewolucji. Nadal potrzebujemy energii do tego ataku. No i jak się tak zastanowimy, to niektóre Pokemony, powiedzmy te podstawowe czy, czy stage one, mają ataki, które mówią, że no za każdy damage counter uderz ileś tam więcej. No i na takim Pokemonie, który ma sześćdziesiąt zdrowia, to nie ma sensu. Ale na takim Pokemonie, który już tego zdrowia ma więcej, miałoby to sens. No i teraz przejdźmy sobie do Incineroara, bo pojawił się Incineroar E X, który wydaje się być naprawdę dobrą kartą. Jego umiejętność mówi, że możemy zaatakować za jedną colorless energię mniej za każdego Pokemona na benchu przeciwnika. Więc jeżeli przeciwnik ma cztery Pokemony na benchu, no to możemy zaatakować za jedną ognistą energię dwieście czterdzieści i burn. Czyli tak naprawdę pewne dwieście sześćdziesiąt obrażeń. Możemy grać Magma Basin i D T E na przykład. Wtedy mamy dwieście czterdzieści obrażeń. Co one-shotuje większość Basic E X-ów, o ile nie wszystkie w tym momencie. Więc to jest spoko. No i jakiś czas temu był Litten. Jakiś czas temu był Litten, który miał atak e, podobny, za, e, o którym wspomniałem. Chyba za dwie ogniste energie biło się dwadzieścia za każdy damage counter. Incineroar ma trzysta dwadzieścia zdrowia. Jest Pokemonem ognistym, ma weakness na wodę. Wodnych Pokemonów aktualnie za wielu nie ma. No teraz będzie Walking Wake, powiedzmy. E, może będzie Palkia jeszcze bardziej grana, zobaczymy. Tylko Palkia traci Calyrexa. No ale w momencie, w którym przeciwnik nie jest w stanie zone-shotować wam Incineroara, obija go, nie wiem, za dwieście, wyciągacie sobie tego, tego Miglanca i atakujecie atakiem e, Littena, który tam bije za damage countery. Brzmi spoko. Jak będzie działać? Zobaczymy. Cięć dużo znaczy jeleń albo się osmarkał, albo kicha. E, idźmy dalej. Mamy linię Girafariga. Jest Farigiraf E X, który jest Tera Dark Pokemonem. E, tego tu nie napisali, ale no jest Tera Dark Pokemonem.
Mm, tylko nie ma tego w tłumaczeniu. No i ma umiejętność Armor Tail, która chroni go przed obrażeniami z Basic E X-ów. Brzmi spoko, no bo Basic E X-ów w mecie będzie naprawdę dużo, bo mamy Miraidona, będziemy mieli te nowe, nowe bestie, czyli tam Raging Bolta, Gouging Fire, Walking Wake, więc ta abilitka może zadziałać. Mm, atak za jedną psychiczną i dwie colorless, sto sześćdziesiąt obrażeń, plus trzydzieści w jednego z Pokemonów na benchu. Jeżeli na aktywie będzie E X basicowy, albo będziemy w stanie go wyciągnąć jakimś counter catcherem, czy prime catcherem, którego będziemy mieli i będziemy mogli zaatakować, to może nawet na silniku z Natu to będzie miało sens. dwieście sześćdziesiąt H P, weakness na, na, na grass. E, grass Pokemonów w mecie nie ma i raczej nie będzie. No, może to będzie ciekawe. E, I dalej mamy broken zestaw, e, tak naprawdę Paradox Pokemonów. Mamy Roaring Moona. To jest Basic One Prizer, który ma sto czterdzieści H P i bije z pierwszego ataku. Drugi atak jest, jest mniej ważny. siedemdziesiąt plus dziesięć za każdą Ancient kartę w waszym discardzie. No i teraz zastanówmy się, gdzie to może grać. No może to grać w Roaring Moonie aktualnie oczywiście, w, tym, w tej wersji E X-owej, jako jedna, dwie sztuki powiedzmy, no bo zagramy Profesor Sadę, zagramy, y, nie wiem, Earthen Vessel albo dwa i to są Ancient karty, bo to nie muszą być Pokemony. No i w ten sposób podbijemy sobie już obrażenia tego Roaring Moona o kolejne tam cyferki. No i w early game to będzie spoko, bo uderzamy tam, nie wiem, powiedzmy sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, to są takie liczby, które aktualnie na basicach one prizerowych występują. E, A w late game możemy to dobić do takiego poziomu, gdzie będziemy mogli one-shotować coś, co ma weakness na nas. E, No jedyny Pokémon, który teraz będzie miał na to weakness, to oczywiście Gardevoir E X, ale nawet zbicie Gardevoira e, będzie spoko. To jest one prizer, także pomaga nam właśnie w meczu na Gardevoir. No, wydaje mi się, że w jednej, dwóch sztukach w Roaring Moonie E X może grać. Dalej mamy Koraidona, kolejny Ancient Pokémon. W ogóle można jakiegoś, nie wiem, Ancient Boxa złożyć, mam wrażenie. To jest smok, więc bez weaknessu, bez resista, który uderza trzydzieści za każdego Ancient Pokemona w grze waszego, więc maksymalnie może uderzyć ee, dwieście dziesięć? No pytanie, czy on liczy w grze, czy na benchu, no bo jak w grze, to siebie samego też powinien liczyć wtedy, tak? E, no tak działał chyba też Genesect, nie? Że dopiero za każdego Fusiona w grze. Więc może tutaj też tak będzie. Więc mamy One Prizera, który bije powiedzmy do dwustu dziesięciu obrażeń nawet. I ma jeszcze Shreda, więc może się przebić przez efekty na aktywnym Pokemonie przeciwnika. Jeżeli będzie coś, co powiedzmy, nie wiem, e, blokuje ataki basic Pokemonów, nie? Flying Pikachu powiedzmy. Znaczy Flying Pikachu rotuje, ale coś takiego.
E, no to, no to też będzie to spoko. Dalej mamy kolejnego Ancient Pokemona, tym razem jest to Great Tusk, który być może stworzy archetyp Mila, czyli przemielania kartą przeciwnika, no bo mamy e, atak Crust Collapse, który discarduje kartę z deku przeciwnika, umówmy się, to jest słabe, ale jeżeli zagraliśmy Ancient Supportera z naszej ręki w tej turze, to discarduje trzy karty więcej. No a jakiego Ancient Supportera możemy zagrywać co turę? No Profesor Sadę. I discardujemy cztery karty co turę. Znowu sto czterdzieści H P, One Prizer, tym razem z weaknessem na Psychic, więc trochę słabiej, ale brzmi jak plan. Idźmy dalej. Kolejny paradoks, mamy Iron Valianta, sto trzydzieści H P, One Prizer. Pierwszy atak, patrzycie na cztery karty z góry deku i układacie je w takiej kolejności, jak chcecie. Jak idziecie drudze i nie macie nic do zrobienia, to jest spoko. E, ale jeżeli nie, no to macie, macie atak Majesty Sword, który bije sto obrażeń. Jeżeli zagraliśmy Future Supporter e, e, kartę z naszej ręki w tej turze, to bije sto więcej. No i aktualnie za dużo Future Supporterów nie ma, no bo Profesor Turo powiedzmy, nie? Ale wychodzi ten nowy ziomuś, co jest reprintem Mallow, co pozwala wam ułożyć dwie karty na top deck. Więc układacie dwie karty na top deck, ładujecie to z Xatu, dobieracie te dwie karty i uderzacie dwieście z One Prizera, który ma weakness na stal w ogóle. Kosmos. Idźmy dalej. Dalej jest Miraidon, który jest smokiem, już ma sto dziesięć H P, więc tutaj Miraidona potraktowali trochę słabiej. E, drugi atak sto sześćdziesiąt obrażeń, brzmi ok, ale pierwszy atak pozwala wam ładować wasze future Pokemony, więc jest to atak za colorless, więc nawet można to grać w deku z Iron Valiantem. E, czterdzieści obrażeń i podpina dwie basic energie do waszych future Pokemonów, więc możecie zaatakować nim, naładować dwie energie tutaj, w następnej turze zrobić sobie Xatu, użyć tego supportera i zaatakować za dwieście obrażeń, więc naprawdę tutaj te paradoksy są, są całkiem spoko. No może poza tym, który jak ma podpiętą Booster Energy kapsułę, to jest też fighting Pokemonem, no i bije tylko sześćdziesiąt, więc tak średnio bym powiedział. Dalej mamy Order Boxa. To wydaje się być spoko na przykład do Arvenzarda, albo do, do Controla może nawet. No bo jak używacie tej karty, to wasza tura się kończy, ale możecie wyszukać z deku dwa itemy i wziąć do ręki, nie? Więc jak gracie Arvenzardem, to albo na koniec tury używacie Rotoma, albo robicie Call for Family. I na przykład możecie użyć sobie tego, jak nie będziecie robić ani jednego, ani drugiego i wyciągacie sobie Ultra Balla i Candy. I jest ok. Dalej mamy Hand Clippers. To wygląda jak jakiś, nie wiem, trymer czy maszynka do obcinania właśnie włosów na rękach. Stąd Hand Clippers. Obaj gracze discardują kartę z ręki, aż będą miały, mieli pięć. No i ludzie mówią, że to jest dobre do kontrola, a ja bym powiedział, że to jest dobre antykontrol. No bo jak kontrol sobie zbierze karty w ręku, zagrywacie to i on musi zostawić sobie pięć kart w ręku, więc musi zadecydować, co wyrzucić. Z drugiej strony idziecie pierwsi i możecie przeciwnikowi i sobie, no ale raczej przeciwnikowi, zmniejszyć ilość kart w ręku do pięciu. No bo zagrywacie jakieś tam karty z ręki, używacie tego, no i przeciwnik mając na starcie tych kart w ręku sześć, dobra, to jest słabe, ale na przykład po paru mulliganach może być dobre. Więc gracie cztery Pokemony Mulliganujecie, ile się da, albo gracie, nie wiem, Snorlax dole i mulliganujecie, aż je dobierzecie i tym zmniejszacie rękę przeciwnika w pierwszej turze. Brzmi jak plan. E, mamy spadkobiercę Escape Boarda trochę. E, Emergency Board. E, Escape Board to była ta karta, która podpinało się do Pokemona, do, do waszego Basica, znaczy Basica, do waszego Pokemona e, i można było go retreatować za jeden mniej, nawet jak spał i był sparaliżowany. No tutaj mamy trochę inaczej to, to ujęte. E, po prostu zmniejsza to retreat o jeden, więc w dekach, które mają Pokemony z jeden retreatu, na przykład Miraidon, to będzie spoko. E, a jeżeli wasz Pokemon ma trzydzieści zdrowia albo mniej, to w ogóle nie ma retreatu. Więc teoretycznie można by to grać w Roaring Moonie, ale jeżeli wasz Pokemon ma trzydzieści H P e, w turze przeciwnika, no to raczej już go nie musicie cofać, tak, bo on już padnie. Więc no, jest to jakaś karta na obniżenie retreatu. E, nie jest to Air Balloon, który obniżał o dwa, ale obniża o jeden e, i możemy to podpiąć do jakiego Pokemona chcemy. Więc może to się sprawdzi w jakichś hit and runach, w dekach, które uderzają i cofają. Jeżeli to mamy jeden retreatu, ale do Miraidona wydaje się spoko. Nie trzeba Beach Courta grać. E, idąc dalej, mamy kolejną kartę, która ma synergię z Pokemonami, które mają trzydzieści H P. E, Bianca's Sincerity. E, wylecz wszystkie obrażenia z jednego z twoich Pokemonów, które ma trzydzieści H P albo mniej. Ponownie w Roaring Moonie by się sprawdziło, no ale jeżeli zaatakujecie w Roaring Moonie z Frenzied Gouging i, i zostanie mu trzydzieści H P, no to on raczej następnej tury nie dożyje. Dalej mamy zabawkę do kontrola. Eri. Patrzycie na, na rękę przeciwnika i wyrzucacie dwa itemy. No to jest ok, bo kontrol traci teraz Sydneya, więc nie bardzo jest jak zaglądać do ręki przeciwnika oprócz Erika's Hospitali, Erika's Invitation, przepraszam. No i teraz nawet wasze switche, jak gracie na Block Laxa, nie są bezpieczne, jak macie je w ręku, nie? Bo możecie dostać Eri. Więc, więc no kontrol się cieszy. No i dalej mamy dwa kolejne Ace Speki pokazane, które wydają się być mocne, nieco słabsze od Prime Catchera, ale w niektórych archetypach mogą być naprawdę dobre. Mamy Drum of Awakening, który powoduje, że możecie dobrać kartę za każdego waszego aktywnego Ancient Pokemona w grze. I to jest item. I zakładając, że macie, nie wiem, cztery, pięć Ancientów w grze, no to to dobiera pięć kart. I to jest item jednorazowo. W niektórych przypadkach na pewno będzie to lepsze od Prime Catchera, no bo pomoże wam się rozłożyć, pomoże wam zajrzeć dalej do deku, możecie grać to na przykład w Roaring Moonie, który będzie grał teraz więcej Ancient Pokemonów, no bo możecie grać e, właśnie tego Roaring Moona Baby z Roaring Moonami E X. No i zakładam, że nie wiem, ze trzy, cztery Ancienty będziecie mieli w grze, no bo tam zawsze jeszcze będzie Squawkabilly powiedzmy. Możecie grać Darkraia V-Star, który może to cofnąć do ręki, więc też spoko. E, no zakładamy, że mamy Roaring Moona E X na aktywie, jednego na benchu, Baby Roaring Moona, Squawkabilly, Darkraia, no i mamy jeszcze jeden slot, który jakoś możemy zapełnić, nie wiem, może to pewnie to będzie Morpeko. Albo nie wiem, Broodbonnet, może z Broodbonnetem będzie coś grane. No i wtedy, wtedy możecie tego użyć, żeby dobrać trzy, trzy czy cztery karty. Moim zdaniem spoko, pytanie, czy nie lepiej będzie grać po prostu Prime Catcher. No i dalej mamy kartę, która do tych wszystkich Future Pokemonów, o których teraz wspomniałem, czyli do tego Miraidona, do Iron Valianta, wydaje się być wydaje się być bardzo mocna, bo pamiętajcie, że mamy jeszcze te Future Pokemony, które mamy teraz, czyli mamy Iron Valianta E X, będziemy mieli powiedzmy, nie wiem, Iron Crowna e, i tak dalej, i tak dalej. I mamy Reboot Bota, który pozwala wam podpiąć jedną basic energię z discardu do waszych Future Pokemonów w grze, do każdego, czyli jak macie pięć Future Pokemonów, to możecie pięć energii podpiąć z discardu. No i to się wydaje naprawdę silne. W momencie, w którym potrzebujecie dużo energii do ataku, no bo Iron Valianty potrzebują tam powiedzmy dwie psychiczne i dowolną, e, Miraidon też tam potrzebuje jakieś energie powiedzmy. E, teraz wyjdą pewnie jakieś nowe Future Pokemony, jeszcze wychodzi Iron Crown, wychodzi kolejny chyba Miraidon, e, tym razem Future, no to to, to może zrobić różnicę. I to może być grane nad, ponad Prime Catcherem w jakimś Future Boxie, nie? Więc to jest spoko. Gdyby nie było Prime Catchera, to to by były dwa, dwie top karty aktualnie. Ale tak to Prime Catcher jest jeszcze level wyżej. No i do tego mamy kilka Illustration Rare'ów, które nam pokazali. Walking Wake jest bardzo ładny w stylu Suicuna V. Raging Bolt mi się podoba. Te Future Pokémony to tak średnio. Może to. Flutter Mane wygląda cudownie. Relicanth jest świetny, jest genialny moim zdaniem. Shiftry, no spoko, do jakiejś Seedoty, jakieś Tornado. No i ten Iron, Iron Thorns też jest w miarę ok, moim zdaniem. No czekam na Gengara, nie? Jak zobaczę, jak zobaczę Gengara Amazing Rare, czy Secret Rare, to będę, będę zadowolony. No i tak się prezentują karty, które teraz zostały zaprezentowane. No ciekawie. Ciekawa meta się szykuje, dużo zmian, dużo nowych kart wejdzie bezpośrednio do mety, pewnie będzie testowane na E U I C, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie i weź tu się, człowieku, przygotuj teraz, czym chcesz grać, prawda? Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał po więcej tego typu materiałów i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja życzę Wam miłego weekendu, trzymajcie się ciepło, pa pa!